Hej, cześć, siemaneczko, jestem Wojtek i witam was w kolejnym odcinku Dishonored 2. Jak pamiętamy, skończyliśmy w biurze Kirina Jindosha.
Maszyna oznaczyła kolejny pełen zestaw instrukcji.
Kirina Jindosha właśnie. I zajmiemy się właśnie, w tym odcinku spróbujemy się zająć jego paskudnymi robotami. A na razie się spróbuję skupić i jakoś to zrobić tak, żeby wyeliminować Kirina. Potem się zająć maszynami oczywiście. Nie wiem, może spróbuję rzucić granat na dół i coś to da.
O cholera! Co to było?
Może tam pójdą. Dobra, poszły tam może. Przynajmniej tylko... A, dobra, i Kirin został sam. To dobra, pójdziemy po Kirina teraz.
Gdy słyszysz to nagranie, wiadomość oznacza, trwają poszukiwania. Maszyna nadal poszukuje.
Zajmiemy się oczywiście teraz tymi robotami, więc no... Teraz gdzie one są te roboty, kurde? Ja mam jakąś notatkę. Dobra, gdzie są te roboty? Jeden łazi tam, drugi jest pode mną, dobra.
Poszukiwania zakończone. Zakończenie. Wciąż czekamy. Przy okazji doładuj dźwięk rejestracji wykrycia. Komunikat dotyczący zespołu rozwojowych. To jest obiekt na tyłach jednostki. Komunikat o zidentyfikowanym wrogu. Komunikat ogłaszający istnienie przeciwnika.
Po problemie, kurde. Dobra, poszukajmy może jakichś przedmiotów tutaj do wzięcia sobie.
Bo to mieliśmy tu inne przejście, kurde, niby? Co my tu mamy? Mamy tutaj coś, mamy minę ogłuszającą, mamy tutaj klucz i to chyba tam tyle. A nie, widzę jeszcze notatki są. Dobra. Macie tutaj, przeczytajcie sobie. Ja lecę dalej. O kurde, to jakoś inaczej można było przejść? Pokażcie mi to. Tu mamy audiograf.
Tyle rzeczy się dzieje, a każda wywiera jakiś wpływ na świat. Dzięki Delilah może powstać nowe cesarstwo, a dawne bariery upadną. Wiele będzie można dokonać. Moi mechaniczni żołnierze odegrali swoją rolę, a każdy z nich kosztuje więcej, niż przez całe życie wydaje niejeden bogacz. Znalezienie rozwiązania może zająć mi lata, ale jeśli ujarzmię Sokołowa, być może wspólnie usprawnimy proces i zaczniemy tworzyć mechanicznych żołnierzy dużo taniej. Czy uwiodę swego starego nauczyciela radością odkrywania? Czy też będę musiał zmusić go do współpracy elektrowstrząsami? A to bez znaczenia.
Jedziemy już w stronę laboratorium. I tutaj już sobie poeksplorujemy. Tutaj chyba nic nie ma po tej stronie. Tak, tylko możemy wrócić. Tutaj chyba też nic nie będzie, mi się tak zdaje. No nie, to nie to. Boże, już mi zużył źle. Czy coś tutaj będzie? Pytanie. Nie, to jest tylko imadło. Runa jest na dole pod nami.
Może dzięki tej maszynie twoja śmierć nie będzie konieczna, Jindosh.
Anton Sokołow, niegdyś medyk cesarski i rektor Akademii Filozofii Naturalnej. W czasach świetności najbardziej wzięty malarz cesarstwa. Kiedyś był mym bohaterem, teraz jest moją kukiełką.
Jeśli planujesz użyć tego prostacko wyglądającego urządzenia, to się streszczaj, Jindosh. Nie wiem, co chcesz osiągnąć, ale muszę przyznać, że ciekawi mnie, jak działa ten przedmiot.
Cierpliwości, przyjacielu.
Ważna jest kolejność wydarzeń. Wkrótce poznasz moją maszynę do elektrowstrząsów. Ale kiedy? Zanim blask w twoich oczach zniknie, czy jednak później? I gdzie on się wtedy podzieje? Kto mi to powie?
Czy istnieje ktoś, kto uwielbia dźwięk własnego głosu bardziej niż ty, Jindosh? Może to urządzenie nam to powie?
Nie. Niestety nie powie. Potrafi za to odebrać ci to, co kochasz najbardziej. Twój intelekt. Jeśli nie zgodzisz się na współpracę przy tworzeniu nowego prototypu mechanicznego, użyję maszyny na twoim mózgu, Sokołow.
Odmawiam. Może i zmienisz mnie w zaślinionego idiotę, ale za to nie będę musiał słuchać tych bzdurnych teorii.
No, można i tak, więc dajmy się może teraz po tego. Po Jindosha może. Kurde no. Mamy windę. W ogóle ciekawostka, windę można rozwalić, ale no nie rozwalę jej, bo będzie potrzebna. Ewentualnie jak będę chciał stąd spieprzać po Jindosha, to wtedy może ją rozwalę. Jeszcze tutaj chwilę poeksplorujmy. Czy coś tutaj znajdę. Dobra, może pociągnijmy za jakąś wajchę może. Nie wiem, która spowoduje, że... Nie wiem, losowo wciśniemy, zobaczymy co... A, bo to jest to, dobra. To udajmy się może, o. Po tą runę, co tutaj jest, o. Czytaj. Przeczytajcie sobie, ja lecę dalej. Czy coś tu jeszcze jest? Mamy tutaj eliksir, klucz. A co jeszcze tutaj mamy? To. Włączymy sobie, przechodzimy sobie tutaj trochę tego. Tutaj chyba nic nie ma w ogóle. Jeszcze coś było, ale... A, tu chyba nic nie będzie, kurde, raczej. No, tu chyba raczej nic nie będzie. Są same ciała. Dobra. Jak stąd teraz wyjść, kurde? Tutaj była jakaś dźwignia. A czekajcie, bo to są jakieś drzwi. O. No i windą sobie możemy zjechać. Może zrobimy tak, żeby zaoszczędzić troszkę czasu. No i jednak nie, trzeba jednak windę zawołać. Albo jednak, nie? Oh shit.
Nie musieliśmy, no. Dało się. W każdej chwili możemy mu strzelić prosto w łeb, ale dobra. Coś tam, wskazówka polega na tym, żeby dać chyba jak najmniejszą moc. Czyli jak to zrobić mamy? Jak to się ustawia? A, tu się ustawia. Gdzie jest drugi panel? Czy to jest ten panel? Dobra, potrzebujemy chyba mocy. Chyba jest git? Nie, nie jest chyba git. Dobra, czekajcie. Trzeba to rozkminić. My mamy tych run tak w ogóle. Mamy chyba, powinniśmy mieć 5, tak, mamy 5. Dobra, jeszcze jedna runa i mamy tą umiejętność odblokowaną.
A maszyna do elektrowstrząsów powinna już działać.
Nie, nie, nie! Nie masz pojęcia, co robisz! Dam ci wszystko! Wszystko, czego zechcesz! Przestań! Nie rób tego! Tak wiele przepadnie! Cała epoka rozwoju!
Ludziom takim jak ty nie można pozwolić swobodnie działać.
I jeśli wyleję kwas na miedzianą płytkę, to co się stanie? Wiedziałem to jeszcze przed chwilą. Zna ktoś odpowiedź? Miałem pomysł.
Dobra, idziemy już w stronę tego Antona Sokołowa. Choć ja jeszcze tu pokój pod nami widziałem ze sejfem chyba bodajże. Więc jeszcze się do niego tutaj dostaniemy. O, widzicie, jest. Tylko jak tu się dostać, kurde? Tutaj widzimy. Nie, to myślałem, że to można rozwalić. Czekajcie, może coś z tym. A to nawet nie jest safe, tylko taki pokój. Pokoik. Aha, i co, my tutaj uwięzieni jesteśmy? A nie, jest przycisk, dobra.
Kawał drogi w dół.
Wszystko, kurde. Przepraszam, że się nie odzywam, ale próbuję się tutaj skupić, kurde. Kurde, jak tu się dostać? Bo jakoś tak. O, tutaj chyba po rurach trzeba. O, mamy odpowiedź, jak się dostać bez umiejętności. No, logika tej gry mnie dobija, no muszę to powiedzieć, no.
Dobrze. Maszyna coś wykryła. Maszyna znajduje się w stanie... Profil wojskowy.
Nie zbliżać się!
Wykazuje agresję. Koniec badań. Maszyna przystąpiła do walki.
Czekać na moje rozkazy!
Nieautoryzowana obecność.
Niech mechaniczny żołnierz go wykończy.
Przejście Komunikat wskazujący na starszego mężczyznę odbioru uzbrojonego. Protokół bojowy 8. Wróg wykonał udany manewr ucieczkowy. Protokół bojowy 6. Komunikat o zidentyfikowanym wrogu. Uszkodzenie drewnianej Po oderwaniu głowy nie ma możliwości identyfikacji wrogów.
Trochę walki nie zaszkodzi, choć chciałem to inaczej załatwić. Dobra, trudno. Tam to już czytaliśmy chyba, tak? Czy nie, bo tam po pomieszczeniu jeszcze mnie nie było, dobra. Co jest? No działaj. Czego nie działasz? Dobra.
O, tam coś za ścianą w ogóle. Dobra. A, bo tutaj jest to, dobra. To jest ten sam pokój, tylko inaczej to wygląda. Teraz taki jest bardziej skrócony. Nie wiem, masakra z tymi pokojami, kurde. Się dało dosyć normalnie. Dobra, mniejsza o to. Przejdźmy sobie może troszkę dalej. Z oczywiście tą umiejętnością. To czytaliśmy, to sobie zjemy. To chyba tyle z tego pokoju będzie. Chyba że coś tutaj... Nie, tutaj nic nie będzie raczej. O, mamy to i mamy notatkę. I chyba tutaj raczej się już z wami pożegnam. Dziękuję wam za oglądanie i do następnego. Zostawcie subskrypcję i like oczywiście.